Witajcie na codziennych obrzędach po zachodzie słońca. W pierwszej części naszego wieczornego spotkania razem ze wszystkimi, którzy nie mogli dzisiaj uczestniczyć w naszych obrzędach o godzinie 12, powtórzmy nasz obrzęd tworzenia kopuły miłości. Wyciszmy się teraz i zjednoczeni we wspólnym zrozumieniu stwórzmy kopułę miłości. Dziękuję Wam za wspólne tworzenie kopuły miłości. A teraz postarajmy się rozluźnić nasz umysł i nie koncentrować się na słowach, tylko na odczuwaniu. Postarajmy się poczuć naszą intencję niesienia pokoju, intencję elewacji dusz. <clears throat> Zgodnie z zasadą kreacji, którą nazywamy pokojowością, silniejszy karmi słabszego. Słabszy bierze tylko tyle, ile potrzebuje, nie bierze więcej. A gdy się nasyci, sam zaczyna dawać silniejszemu. Dziś stajemy w pokorze, w pozycji tego słabszego, który został nakarmiony. I z tej pozycji dajmy emocje miłości, pokój dla naszych nauczycieli. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla Kościoła naturalnego. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla słońca, dla Matki Ziemi, dla całej natury, której jesteśmy częścią. A teraz zastanówmy się przez chwilę, czy nasze dzisiejsze funkcjonowanie przybliżyło nas do naszej duszy fizyczności.
Czy nasze myśli i czyny były pokojowe? Czy w każdej sekundzie i z każdym oddechem byłem jak słońce, jak dusza, która przez cały czas bezwarunkowo daje. Przeanalizujmy również nasze dzisiejsze podejście do naszych emocji. Czy byliśmy wobec nich w porządku? Czy nie zaatakowaliśmy kogoś bądź siebie, używając do tego swoich emocji? Czy nie skrzywdziliśmy kogoś bądź siebie za pomocą naszych emocji? Czy nie manipulowaliśmy naszymi emocjami, aby uzyskać jakiś swój cel na przykład? Czy nie oszukaliśmy, używając do tego swoich emocji? Sprawdźmy również naszą chęć kontroli. Czy nasza praca z chęcią kontrolowania przyniosła w tym tygodniu realne skutki? Czy widzimy po sobie, że przepracowaliśmy realnie chęć kontrolowania, chociaż w pewnej części? Wiemy, że to niezwykle ważny element, chcąc podążać za duszą, za duszą fizyczności wpierw. Musimy przepracować w sobie chęć kontroli, zarządzania, kontrolowania.
Może być to dla wielu z nas trudne, ponieważ całe życie uczyliśmy się tego zarządzania, kontroli, w trochę innym znaczeniu tego słowa, ale jednak od dziecka często powtarzano nam, żeby brać odpowiedzialność. Teraz to pojęcie widzimy trochę inaczej. Pojęcie odpowiedzialności jest kolejnym ważnym elementem naszej pracy z kontrolą, ponieważ systemowe, środowiskowe branie odpowiedzialności łączy się z kontrolą. Odpowiedzialność w świetle nauk Kościoła Naturalnego to wzięcie odpowiedzialności za swoje emocje, czyny, myśli, oczywiście zachowanie również, ale biorąc pod uwagę funkcjonowanie naszej duszy fizyczności, biorąc pod uwagę funkcjonowanie zgodne z prawem kreacji, a nie z prawem dżungli panującym w świecie zewnętrznym. Dlatego często różne pojęcia są tak skrajne i tu widzimy jak na dłoni, gdzie nasza praca powinna zostać wykonana. Nikt nie mówi, że to jest łatwe. Praca to praca. Trzeba włożyć w nią zaangażowanie, poświęcenie, wysiłek, zbudować podejście. Zatem każdy z nas indywidualnie, lecz w tym samym czasie podczas naszego wieczornego spotkania zbudujmy teraz odpowiednie podejście do swojej pracy. Każdy w zakresie, który zauważył, który może poprawić, gdzie może stać się jeszcze bardziej pokojowy.
Posłuchajmy teraz na bicie naszego serca ze spokojem, pokorą, miłością i pokojem. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla każdej duszy komórki naszego ciała.
Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla duszy człowieka. A teraz stwórzmy kulę energii. Zbliżmy nasze dłonie. Ustawmy jedną naszą dłoń jako tą biorącą, drugą jako tą dającą. Znajdźmy balans, tak aby atmosfera jednej i drugiej dłoni stykały się ze sobą.
Dziękuję Wam za nasze dzisiejsze wspólne spotkanie. Zachęcam Was do dalszej samodzielnej praktyki i zapraszam jutro. Zapraszam jutro o godzinie 6, 1 sekunda, 6:56 na nasze cotygodniowe spotkanie o wschodzie słońca. I do zobaczenia jutro. Dobranoc.